Unia Europejska również, nie czekając, Komisja Europejska nie czekając na Mercosur, otworzyła de facto rynek jajek dla Brazylii, należącej do Mercosuru. To jest uderzenie znowu kolejne w polskie rolnictwo i w polską gospodarkę, bo właśnie w produkcji jajek jesteśmy potęgą, a czasami one bywają strategiczną dziedziną, jak się o tym przekonał swego czasu Donald Trump i przekonali się Amerykanie. Otóż tak zwany prelisting to jest uprawnienie, które właśnie Komisja Europejska powierzyła władzom Brazylii. Prelisting to jest prawo sprawdzania przez same władze brazylijskie, który z producentów, który z zakładów spełnia wymogi unijne, żeby eksportować na unijny rynek. Proszę zobaczyć, nie czekając nawet na Mercosur, a jeśli wierzyć pani korespondentce RMF-u Bourguignon-Szymańskiej, Ursula von der Leyen uparła się, że na 20 grudnia chce mieć w końcu tę umowę podpisaną, dlatego kolanem przepycha pewne zapisy, które są kompromisem z Francją i mają zapewnić, że Francja Mercosur poprze. Nie czekając na to, Unia wyzbywa się tego, co miało chronić wspólny unijny rynek. Przecież cała logika Unii, którą cały czas pakują nam do głów, to jest taka, że ten wspólny rynek chroniony jest barierami celnymi przed produkcją z zewnątrz i dzięki temu możemy być pewnymi zbytu i wzrostu gospodarczego, jeżeli będziemy na równych prawach konkurować z innymi uczestnikami tego obszaru gospodarczego. Kłamstwo jest na każdym kroku. Już nie ma równych praw konkurencji, ponieważ pojawiały się przeróżne bariery celne, uzasadniane różnymi ideologicznymi wynalazkami.